Cześć moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, no z uwagi, że mamy Shocktober, czyli te elektryczne tutaj arenki i wszystko, postanowiłem sobie dzisiaj zbudować deck z elektrycznych, tak zwanych kart. Bo zbliża się też trochę Halloween, nie? Więc trzeba troszeczkę się pobawić. Zbudowałem sobie na razie taki deck z elektrycznych jednostek. Jeszcze tutaj można by było Sparkiego dać. Sparki by był jeszcze, ale nie chciałem go na razie dodawać, nie widziałem go jakoś w tym deku. Sparki, chyba tylko Sparki jeszcze został, którego mógłbym tutaj wymienić, o ile dobrze widzę, mam nadzieję. Tak, tylko Sparki. Ale zagram na razie tym dekiem, zobaczę, jak to się będzie sprawdzało. No, trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, więc zaczynamy zabawę na arence. Mam nadzieję, mam nadzieję, że się uda. Dobra. Wyskoczę chyba z zapikami, tak spokojnie sobie. Zobaczymy. Oho. Mother Witch. No dobra, to ja sobie, ja sobie Teslę wystawię. Wystawię Electro Wizarda. Ciekawe, czym będzie grał. Dobra. Electro Spirit poszedł z jego w stronę troszeczkę źle. Czekajcie, spróbuję sobie aktywować Kinga. Uda się? Nie, nie doszedł ten Electro Spirit na wieżę. Dobra. Więc nie udało się aktywacja. Turu, tu, tum. Ja sobie użyję Lightninga, niech ta matka tam padnie. Oho. Dobra, zobaczmy. Jeszcze Electro Wizarda dorzucimy. Czyli już wiem, czym gra. Elektro, ten Royal Giantem. No dobra. Rybak niech podejdzie. Zaraz będziemy mogli zaczynać powoli tą ofensywę. Dobra, trochę odpuścimy to i zaczynamy Electro Giantem. Dobra, mam nadzieję, że się uda.
Dobra, on w ten sposób zaczyna. Ja mam Teslę jeszcze. Dobrze. On tam wiedźmę z rybakiem jeszcze. O, dobra, jest rybak. Chyba mi się udało. Chyba mi się uda tą pierwszą walkę. On ma jeszcze tego fireballa niestety nieszczęsnego. Ja mam Teslę. Teraz go zeruj na Teslę. No zeruj go na Teslę. Dobrze, jest, elegancko. Dobra, elektryczny deck, pierwsza walka. Na razie jakoś w miarę. No i chyba G G wyszło. Pierwsze. Dobra, zaraz zobaczymy drugą walkę. Uuu, elektryczny nic na razie nie zmieniam. Może elektrycznym sześć tysięcy bije w tym sezonie. Dobra. Jak się bawimy, to się bawimy. Jak się bawimy, to się bawimy. Hog Rider. Dobra. Pobawimy się z tym Hog Riderem. Oby tylko Hog Rider tutaj był. Oby tylko Hog Rider. Muszkieterka. Dobra, mam Lightninga. Nie zawaham się go użyć. Ups. Teraz Hog Rider poleci. Kurde bele. Niedobrze, niedobrze. Bo Walkiria jest na wieży. No troszeczkę potracę. Muszę pocierpieć, dopóki nie użyję tego Electro Gianta, to muszę trochę pocierpieć. Źle zrobiłem, źle zrobiłem z tym Lightningiem. Dobra, poczekajcie. Muszę pomyśleć, jak to rozegrać. Czy jak teraz rzucę Electro Gianta, to się zablokuje mocno? Chyba tak. Czekaj, co ma? Fireballa? O, ma Teslę. Dobra, on ma Teslę. Walkiria. Dobra, przetasujmy. No, Lightning poszedł niestety.
Dobra, proszę podwójny eliksir teraz. Tą muszkieterkę pewnie da, nie loga. Dobra, no trzeba zacząć taniec, nie ma innego wyjścia. Sięgnę, sięgnę tą muszkieterkę, sięgnę. Niestety chyba to przegram. No raczej na pewno. No, drugą Teslą zaraz wyskoczy. No niestety, tą walkę przegram. Tu mi się nie udało tymi elektrykami. Dobra, on ma lightninga mi w wieżę przywali, więc no, druga walka mi nie poszła elektrykiem. Tu, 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 tu. Dobra, a ja sobie trzecią waleczkę szybko włączam. Mm, tutaj mi nie poszło. A ciekawe, jakbym Sparkiego rzucił. Tylko za co bym mógłbym tutaj Sparkiego rzucić? Mm, kurczę, ale za-, jakbym tu rzucił Sparkiego, to ja już tym dekiem się kompletnie zablokuję. Nie, gram tym dekiem od początku do końca. Może się uda teraz. Myślicie, że od razu? Dobra, gram od razu. Dobra, oj, balon niestety. Zaryzykował i to mu się udało. To ma Mega Knighta. Jeszcze raz uderzy, jest, uderzył, dobra. Dobra, udało się to troszeczkę. Uwaga, bo lecą znowu bacy.
No, żeby nie podszedł. Dobra, udało się tym razem. Tylko wybuch będzie. A tą drugą wieżę też już tutaj o, mocno siekam. Dobra, teraz armia szkieletonów, to Dragon sobie tutaj powinien poradzić w miarę. Dobra, chwileczkę, no są małe obrażenia, no ale to to wliczone. Mhm. Dobra, teraz tak. Lightning. Ups. Dobra, poczekajcie, bo balon. Dobra, udało się. Muszkieterkę tam wystawić, czy nie? Tak, jest muszkieterka. Ups. O nie, teraz to przegiąłem. Teraz to przegiąłem. Teraz to źle to zagrałem, bardzo. Bardzo źle to teraz zagrałem. Muszę uważać na spokojnie. Nie podpalić się, bo już, już chcę się podpalać. Dobra, wygrana. G G będzie w drugiej walce, ale się chciałem podpalić. Uff, dobra, druga waleczka mi poszła. Dobra, no to elektryczny deck mam. Chyba nigdy takim elektrycznym deckiem nie grałem, więc udało mi się elektrycznym deckiem zaliczyć akurat w sezonie, gdzie jest elektryki są na topie, więc pamiętajcie, zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz i przypominam o kodzie P O W. Zawsze na końcu będzie chyba. Nie no, czasem będę wam marudził na początku. Dobra, dzięki, to tyle. Widzimy się niebawem. Cześć.